Ojciec mojej żony nazwał mnie bezużytecznym śmieciem przy całej rodzinie, mówiąc, że Maja zasługuje na kogoś lepszego. Skinąłem głową, nic nie odpowiedziałem. A następnego dnia o 10 rano jego świat rozpadł się po 3 wiadomościach. Jesteś zerem, Marku. Moja córka zasługuje na kogoś lepszego, powiedział Jan Wiśniewski, unosząc swój kubek z kawą, jakby dyrygował orkiestrą obelg. Siedzieliśmy w jego kuchni w Łomiankach, z widokiem na ogród, który kiedyś pielęgnowała wynajęta firma, a dziś zarastał dzikim bluszczem. Pachniało przypalonym chlebem i kwaśną mleczną kawą z kapsułki. Maja siedziała przy stole i przesuwała widelcem jajecznicę po talerzu, jakby szukała w niej sensu naszego małżeństwa. Nie podniosła wzroku, nie powiedziała ani słowa, tylko to przeklęte mieszanie. Miałem 37 lat i od ponad dekady prowadziłem firmę inwestycyjną w Warszawie. Venturis Capital, cicha, precyzyjna machina działająca przez warstwy spółek, funduszy, pełnomocników. Żadnych nazwisk w nagłówkach, żadnych zdjęć w gazetach. Dyskrecja była moją walutą, a anonimowość zbroją. I właśnie teraz, stojąc w kuchni człowieka, który przez 3 lata nie szczędził mi pogardy, czułem się nagi jak nigdy. Przecież mogła być z kimś konkretnym. Z synem profesora Dobrzyckiego chociażby, ciągnął Jan, wskazując brodą w stronę Mai. A nie z facetem, który nawet nie potrafi powiedzieć, czym się naprawdę zajmuje. Marek pracuje w finansach, tato, wymamrotała Maja, nie patrząc ani na mnie, ani na ojca. W finansach? Prychnął Jan. A to może sprzedajesz ubezpieczenia gdzieś w pawilonie na Bemowie? Albo zarządzasz emeryturami dla nauczycielek z podstawówki? Przechadzał się wokół kuchennej wyspy jak generał po linii frontu. Jego twarz przybierała purpurowy odcień, a ręce zaciskały się na kubku z logiem Biomedica, firmy, którą stworzył z pieniędzy odziedziczonych po ojcu budowlańcu i która od 4 lat nie przynosiła zysków. Oczywiście Jan uważał się za finansowego geniusza. Nie miał pojęcia, że od 8 miesięcy analizowałem bilanse jego firmy z takim samym chłodem, z jakim chirurg bada zmianę nowotworową. Biomedica tonęła, spalała resztki funduszy inwestycyjnych w tempie, które przyprawiłoby o zawrót głowy nawet najodważniejszego anioła biznesu. Potrzebowali cudu. Potrzebowali kogoś dokładnie takiego jak ja. Kogoś, kto potrafi być niewidzialny i skuteczny. Siedzisz jak milczek! Warknął Jan, wskazując palcem na moją pierś. Prawdziwy facet umie się postawić, bronić siebie. Masz w ogóle jaja? Spojrzałem mu spokojnie w oczy i skinąłem głową. Ma pan rację, panie Wiśniewski. Zrobiła się cisza. Maja w końcu uniosła głowę zaskoczona. Nawet Jan zamilkł na moment.
No. Mruknął, trochę zbity z tropu. No bo mam rację, zgadza się, odpowiedziałem, sięgając po marynarkę przewieszoną przez oparcie krzesła. Maja rzeczywiście zasługuje na kogoś lepszego. Wstałem.
Przeszedłem przez korytarz, słysząc za plecami szuranie krzesła.
Marek, poczekaj, zawołała Maja. Ale ja już byłem na zewnątrz. Wciągnąłem głęboko zimne listopadowe powietrze. Pachniało mokrymi liśćmi i końcem czegoś, co nigdy nie miało prawa trwać. Wiedziałem, że wszystko właśnie się zmienia. Maję poznałem 5 lat temu na konferencji genetycznej w Krakowie. Byłem tam z czysto zawodowych powodów. W tamtym czasie rozważałem wejście w sektor medycyny precyzyjnej i biotechnologii. Nie spodziewałem się, że akurat tam spotkam kogoś, kto nie tylko mnie zaintryguje, ale kompletnie wywróci moje życie do góry nogami. Występowała z referatem o zastosowaniach terapii genowej w leczeniu chorób dziedzicznych. Mówiła z taką pasją i swobodą, że sala słuchała jej jak zahipnotyzowana, a ja z przekonaniem, że właśnie słucham kogoś, kto naprawdę wierzy w to, co robi.
Po prelekcji podszedłem do niej z banalnym pytaniem o źródła danych. A rozmowa przeszła w kawę, potem w kolację, potem w kilkugodzinny spacer nad Wisłą. Potoczyło się szybko, zbyt szybko.
Po roku byliśmy już po zaręczynach. Po 18 miesiącach po ślubie. Skromna uroczystość, tylko najbliższa rodzina i przyjaciele, pensjonat nad jeziorem na Mazurach, prosty catering, żadnych fanfar. Maja wyglądała wtedy jak z reklamy jakiegoś szczęścia, które nie istnieje. Jan nie krył rozczarowania. Miesiąc później powiedział wprost, że jego córka zasługuje na wesele z klasą, a nie grill dla hipisów z Instytutu Badawczego. Chciał bankietu w hotelu z marmurową salą, orkiestrą i 7 rodzajami dań. Chciał wesela, o którym mógłby opowiadać kolegom z klubu golfowego w Konstancinie. Wtedy to jeszcze mnie bawiło. Pierwsze zgrzyty przyszły podczas naszego pierwszego wspólnego Bożego Narodzenia. Siedzieliśmy w salonie Wiśniewskich. Sztuczna choinka, 3 rodzaje śledzi, barszcz z uszkami i ciasto z cukierni Sowa. Jan wypił 3 kieliszki wina i zaczął się interesować moją pracą. Pytania były niewinne, ale w jego oczach już wtedy tliła się podejrzliwość. Czym się właściwie zajmujesz, Marku, tak konkretnie? Zapytał, przeżuwając pieroga.
Doradztwo inwestycyjne, odpowiedziałem, uśmiechając się lekko. No dobrze, ale gdzie konkretnie pracujesz? W jakiej instytucji? W prywatnej firmie. Zajmuję się kapitałem wysokiego ryzyka, trochę venture capital, trochę strategii portfelowej. Wszystko, co powiedziałem, było prawdą. Tylko że pominąłem jeden drobiazg. To ja byłem właścicielem Venturis Capital, firmy zarządzającej portfelem o wartości ponad 200 milionów złotych. Ale nie chciałem, żeby to dominowało. Nigdy nie potrzebowałem uznania, wolałem ciszę i skuteczność. Dla Jana moje milczenie było jednak oznaką słabości.
Od tamtego wieczoru zaczął mnie traktować z coraz większym lekceważeniem. Najpierw w żartach, potem coraz częściej przy stole, w obecności innych. Maja próbowała zmieniać temat, śmiała się nerwowo, ale nigdy go nie zatrzymała. Nigdy nie powiedziała: tato, przestań. Może nie chciała się narażać, a może nie widziała w tym problemu. Wszystko się zmieniło 3 miesiące temu. Przeglądając raporty finansowe potencjalnych partnerów, trafiłem na Biomedikę. Początkowo nie zorientowałem się, że to firma Wiśniewskiego. Nazwa była mi znana z branży, ale nie łączyłem jej z jego nazwiskiem. Dopiero gdy zajrzałem w szczegóły, zrozumiałem, że analizuję sytuację przedsiębiorstwa mojego teścia, a sytuacja była katastrofalna. Firma traciła płynność. Inwestorzy się wycofywali, a dział R&D ciął wydatki do kości. Szukali kapitału i to pilnie. Tylko że nikt rozsądny nie chciał wchodzić w taki bałagan. Nikt oprócz mnie. Więciastrowy. Imieniny Mai wypadały w środku tygodnia, ale Jan i tak zaprosił wszystkich na kolację do siebie. Tylko najbliżsi, jak zwykle oznaczało 12 osób, w tym jego szwagra Jerzego, kardiochirurga z Wilanowa, który nigdy nie przegapił okazji, by opowiedzieć o swoim domku w Mikołajkach i nowym BMW z masażem w fotelach. Siedzieliśmy przy długim stole w jadalni, gdzie ściany zdobiły grafiki z Paryża i oprawione dyplomy z dawnych lat. Maja kroiła tort, a Jerzy właśnie kończył anegdotę o jachcie sąsiada z przystani. Jerzy właśnie kupił łódź, oznajmił Jan z dumą. 40 stóp. Więcej niż niektórzy zarabiają przez 5 lat. Jerzy klepnął mnie po ramieniu. A ty, Marku? Coś nowego? Może jakieś mieszkanie inwestycyjne? Albo nowy wóz? Uśmiechnąłem się kurtuazyjnie, ale zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, Jan już wciągał powietrze, gotowy do ataku. Marek nie robi takich zakupów, rzucił z tym swoim fałszywie współczującym tonem. On jest bardziej praktyczny, prawda?
Poczułem, jak Maja ściska moją dłoń pod stołem. Znak, żebym nie reagował. Znak, że znowu to się zaczyna. Ale Jan nie skończył. No bo bądźmy szczerzy, Maja jest genialna. Publikuje w czasopismach, jeździ na konferencje, buduje sobie pozycję. Mogła mieć lekarza, prawnika, kogoś z przyszłością, a wybrała? Tu wykonał niedbały gest w moją stronę. Cóż, wszyscy popełniamy błędy.
W jadalni zapadła cisza. Maja spuściła wzrok, a jej dłoń powoli osunęła się z mojej. Jerzy zaczął dłubać widelcem w kawałku tortu, jakby był najbardziej skomplikowaną konstrukcją cukierniczą świata. Spojrzałem na Maję. Tak naprawdę. Patrzyłem, jak wpatruje się w swój talerz, jakby wstydziła się nie jego słów, ale mnie. Wtedy zrozumiałem. To się nie zmieni, bo ona nigdy nie stanie w mojej obronie. Może nie zgadza się z nim do końca, ale wystarczająco, żeby milczeć. Wystarczająco, żeby pozwolić mu mnie gnoić raz za razem. Wstałem spokojnie, odłożyłem serwetkę na stół i powiedziałem tylko: ma pan rację. Maja rzeczywiście zasługuje na więcej. Pocałowałem ją w czoło i wyszedłem, zostawiając za sobą tort, kryształowe kieliszki i szeptane, co się właśnie stało. Droga powrotna na Żoliborz była cicha. Mijające tramwaje i nocne autobusy Warszawy zdawały się płynąć jak w niemym filmie. W głowie miałem tylko jedno pytanie. Czy jestem gotów uratować człowieka, który przez 3 lata z pasją mnie upokarał? Na moim biurku od tygodni leżały gotowe dokumenty inwestycyjne. 15 milionów złotych dla Biomediki. Iniekcja kapitału, która mogłaby ich postawić na nogi. Wystarczy podpis. Ale tej nocy zrozumiałem, że nie podpiszę. Następnego ranka zadzwoniłem do Krzysztofa Malca, mojego prawnika od lat. Poprosiłem go o przygotowanie 3 dokumentów: oficjalnego wycofania zainteresowania inwestycyjnego, rozwiązanie umowy przedwstępnej oraz zgody na ujawnienie tożsamości inwestora. Jesteś pewien, Marek? Zapytał Krzysztof podczas spotkania. Spędziłeś miesiące na analizach. Fundamenty są solidne. Jestem pewien, odpowiedziałem. Czasem najlepsza inwestycja to ta, której nie robisz. Tego samego dnia Maja wróciła. Weszła cicho do mieszkania, jakby próbowała nie obudzić wspomnień. Musimy porozmawiać, powiedziała, siadając naprzeciwko mnie w salonie. Patrzyłem na nią długo. Zmęczona, zapuchnięta od płaczu, ale dalej piękna, dalej moja. A jednak już nie. Mój tata, zaczęła, ale przerwałem jej gestem. To nie o niego chodzi, Maja. Chciała zaczynać od nowa, zaproponować wspólną kolację, może terapię, ale wiedzieliśmy oboje, że coś w nas pękło. Nie pierwszy raz, ale tym razem na dobre.
Następnego dnia wstałem wcześnie. Nie mogłem spać. W głowie powtarzałem w kółko jedno zdanie, które miałem wypowiedzieć już za chwilę. O 9:45 zadzwoniłem do Mai. Marek? Odebrała natychmiast. Wszystko w porządku? Muszę ci coś powiedzieć. Ale chcę, żebyś usiadła. Już siedzę. Co się dzieje? Zaczerpnąłem powietrza. Miałem wrażenie, że powietrze w mieszkaniu nagle zrobiło się cięższe. To ja byłem tym anonimowym inwestorem. Tym, który miał zainwestować w Biomedikę. Zapadła cisza. Kompletna, długa cisza, jakby w tle ktoś wyłączył cały świat. Potem usłyszałem jej oddech. Szybki, płytki. Co? Wyszeptała w końcu. Nie rozumiem. Ty, ale przecież ty... Mówiłem, że zajmuję się finansami, że prowadzę firmę inwestycyjną. Nie kłamałem. Po prostu nigdy ci nie powiedziałem, że Venturis Capital to moja firma, że zarządzam ponad 200 milionami. Marek, co ty mówisz? Jej głos brzmiał jakby bardziej z dziecka niż z kobiety. To jakiś żart? Sprawdź telefon. Za 12 minut dostaniesz ode mnie wiadomość. Twój ojciec też. Oficjalne potwierdzenie. Zgodnie z klauzulą poufności miałem prawo ujawnić swoją tożsamość dopiero po rezygnacji z inwestycji. Wczoraj ją podpisałem. Ale dlaczego? Dlaczego teraz? Bo chciałem zobaczyć, jak twoja rodzina potraktuje kogoś, kogo uważa za nikogo. Chciałem wiedzieć, czy ty w tym wszystkim jesteś po mojej stronie. To był jakiś test? Podniosła głos. Sprawdzałeś mnie? Nie. To miała być inwestycja. Dopóki twój ojciec nie nazwał mnie bezużytecznym śmieciem, a ty nie powiedziałaś nic. Usłyszałem, jak zaczęła płakać. Płakała po cichu, jak ktoś, kto już nie wie, co powiedzieć. Powinnam była, zaczęła, ale urwała. Marek, to jest życie mojego ojca. Firma, którą budował przez lata. Nie możesz tego tak po prostu zniszczyć. Nie niszczę. Po prostu pozwalam, żeby zderzył się z rzeczywistością bez moich pieniędzy, bez twojego milczenia jako zbroi. Proszę, wyszeptała. Jeszcze da się to naprawić. Już za późno, Maja. Dokładnie o 10:00 moje i jej telefony zawibrowały. Spojrzałem na ekran. Potwierdzenie dostarczenia wiadomości. Marek, nie rób tego, błagam. Nie robię tego z zemsty. Robię to z szacunku. Do siebie. Do tego, co znaczy być partnerem. Rozłączyła się. 5 minut później zadzwonił telefon. Numer Jana. Odebrałem. Ty gówniarzu, wrzasnął. Myślisz, że to zabawne, że możesz rozwalić całą firmę, bo ci się humor popsuł? Panie Wiśniewski, zacząłem spokojnie. Nie, panie Wiśniewski. Masz pojęcie, ilu ludzi u mnie pracuje? 23. 23 ludzi, ich dzieci, kredyty, życie. Panie Wiśniewski, niczego nie zniszczyłem. Mieliśmy wstępną umowę, której nie podpisałem. To wszystko. Decyzja biznesowa.
Po drugiej stronie zrobiło się cicho. Gdy w końcu się odezwał, jego głos był inny, cichszy, zmęczony. Czego chcesz? Niczego. Musi być coś, przeprosiny, pieniądze, czego? Chcę tylko, żeby pan zrozumiał, jak to jest potrzebować kogoś, kogo się gardzi. I wtedy, nie czekając na odpowiedź, wyłączyłem telefon. Cisza, która po tym zapadła, była najcichsza, jaką kiedykolwiek słyszałem. 3 dni później, gdy wróciłem z biura, w kuchni czekał na mnie list. Maja spakowała się, gdy mnie nie było. Lodówka była pusta, łóżko chłodne.
Zostawiła klucze i kopertę opartą o kubek, z którego codziennie piła poranną herbatę. List był krótki. Dwie strony zapisane drobnym, równym pismem, ale wszystko sprowadzało się do jednego zdania. Nie mogę być z kimś, kto niszczy moją rodzinę. Nie wspomniała o ojcu, nie napisała, że od kilku dni nie odbiera jego telefonów, że po naszej rozmowie poszła do niego i powiedziała wszystko, że nazwała rzeczy po imieniu. Nie tylko to, jak mnie traktował, ale też jak przez lata ignorował sygnały ostrzegawcze w biomedice, jak poniżał jej zespół badawczy, jak odrzucił jej raport przed tamtą katastrofalną premierą neurotropiny. Nie napisała, że to był ich ostatni kontakt. Dowiedziałem się o tym później, od jednej z byłych pracownic firmy, która zadzwoniła do mnie z Gdańska. Maja nie tylko się z nim pokłóciła, powiedziała, ona go zostawiła, na dobre. Powiedziała, że zniszczył jej karierę i jej małżeństwo i że nie chce go już nigdy widzieć. Jan dzwonił do niej 17 razy. Nie odebrała ani razu. Tymczasem wieści o kłopotach Biomediki szybko rozeszły się po branży. Dwie kolejne grupy inwestorskie wycofały się w panice, widząc, że główny kapitał zniknął bez słowa. Firma musiała zwolnić 8 pracowników i zamknąć dział badań w Poznaniu. Lokalne media podchwyciły temat. Koniec nadziei na polski przełom w terapii neurologicznej? Pytał tytuł na okładce Pulsu Rynku. W artykule cytowano byłych pracowników, którzy nie szczędzili gorzkich słów o zarządzaniu i ego prezesa. Pod koniec miesiąca Jan wystawił na sprzedaż swój dom w Łomiankach. Członkostwo w klubie golfowym zniknęło. Dom wakacyjny w Mikołajkach również. Wyprzedawał wszystko, co mogło dać mu jeszcze kilka tygodni życia dla firmy. Pewnego popołudnia przejeżdżałem obok jego domu i zobaczyłem go na kolanach w ogrodzie. Wyrywał chwasty, które kiedyś usuwała firma ogrodnicza, przyjeżdżająca raz w tygodniu. Wyglądał na starszego, mniejszego, jakby świat w końcu mu się przestał kłaniać.
6 miesięcy później Biomedica ogłosiła upadłość. Udało się jeszcze sprzedać część patentów, ale trzon firmy, misja, ludzie, historia przepadły.
Jan dostał etat jako konsultant w jednej z większych firm farmaceutycznych, w biurze wynajętym nad stacją benzynową nieopodal lotniska Chopina. Ten sam człowiek, który przez lata kpił z szarych biurowców dla ludzi bez ambicji, teraz tam właśnie odbierał firmowy identyfikator. Maja nigdy więcej się nie odezwała. Słyszałem jedynie, że wyjechała do Kalifornii. Dostała propozycję współpracy z renomowanym instytutem badawczym, zaczęła znów publikować, występować na konferencjach. Odzyskała głos w nauce, nawet jeśli nigdy nie odzyskała go w naszym małżeństwie. Sprzedałem mieszkanie na Żoliborzu i przeniosłem siedzibę Venturis do Gdańska. Nadmorski klimat dobrze robił mojej głowie, a tamtejszy rynek technologiczny dawał nowe możliwości. Jana już nigdy nie spotkałem, ale nie musiałem. Branża donosiła o każdej jego kolejnej porażce, o każdym projekcie, który nie doszedł do skutku, o inwestorach, którzy zrezygnowali z powodów reputacyjnych. Jan Wiśniewski nauczył się, czym jest bycie ignorowanym, czym jest potrzeba i odmowa. Nauczył się, że szacunek nie wynika z nazwiska ani majątku, że nie da się go wywalczyć siłą ani odziedziczyć. Trzeba go sobie wypracować, zwłaszcza w stosunku do tych, których uważało się za nieistotnych. Bo czasem najlepsza zemsta to po prostu pozwolić komuś ponieść konsekwencje własnego charakteru. Jeśli kiedykolwiek ktoś próbował ci wmówić, że jesteś nikim, pamiętaj, prawdziwa siła często nie krzyczy. Jeśli uważasz, że czasem największą zemstą jest po prostu odejść, zostaw lubię to. A jeśli znasz kogoś, kto zbyt długo siedział cicho przy stole, gdzie go nie szanowano, wyślij mu ten tekst i zasubskrybuj, bo takich historii będzie więcej.